Jak rozwiązać kwestię ładowania takich ciężarówek?
This is a light duty truck.
Aha. Jak, e, jak tutaj.
It can also change batteries.
Tutaj mamy stację e, wymiany baterii, które zresztą zaczęły się w Chinach od e, kopalń, i to kopalń e, węgla.
It's a coal mine.
E, Tam do transportu węgla na przykład na statki wykorzystywano, e, czy wykorzystuje się dzisiaj po prostu ciężarówki elektryczne, bo przynoszą um, dużo oszczędności względem ciężarówek e, spalinowych. Zresztą też ostatecznie część tego prądu pochodzi e, z węgla. E, tutaj mamy przykłady takich e, stacji ładowania różnego typu. Ta mieści siedem baterii plus jedna, która została wymieniona. E, też siedem, tylko jest w innym układzie. Tutaj auto przechodzi tak, tutaj inaczej. E, tutaj są mniejsze i tutaj jest standard bateryjny ustanowiony w Chinach przez C A T L a. I ten standard jest standardem dla całych Chin, więc dzisiaj mamy wielu producentów ciężarówek i dziesięciu producentów stacji ładowa- stacji wymiany baterii dla tych ciężarówek. I to też zaczyna się oczywiście rozwijać, jak pewnie już część z Was wie, w przypadku samochodów osobowych. Tutaj, tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda taki swap station produkowany przez tą firmę Energo dla N I O. Oni są jedynym akurat producentem tych stacji dla N I O. Produkują je też dla kilku innych marek, bo one też już zaczynają, te inne marki zaczynają też wchodzić w rynek wymiany baterii. N I O jest najbardziej zaawansowane dzisiaj, bo ma w Chinach cztery i pół tysiąca stacji. Jak byliśmy tu rok temu, mieli trzy tysiące stacji wymiany baterii, więc przyrost jest ogromny. No i cóż, no to będzie na pewno jeden z, z, jedno z rozwiązań, które się w Chinach upowszechni, bo to już dzisiaj widać, ono się już mocno upowszechnia. Mamy joint venture też kilku firm, które wchodzą w jakiś standard wymiany baterii. No i, i zobaczymy, czy on się rozwinie poza Chinami, na przykład w Europie. Na razie N I O próbuje, z, ma stację wymiany baterii w Europie w kilku krajach, ale to nie jest jakaś spektakularna ilość, no bo sama marka nie jest też jakoś super popularna e, dzisiaj. E, ale można też w Polsce kupić N I O z wymienialną baterią, wziąć w abonament i wymieniać ją. Tyle, że wymienimy ją na przykład w Niemczech e, czy w kilku innych krajach Zachodu. W Polsce wciąż e, nie, bo nasz rynek jest po prostu mało, e, znaczący dzisiaj dla takiego e, producenta. No ale ciekawe czasy przed nami. Ta wymiana trwa pięć minut, czyli to jest ten czas, który wiele osób uważa za e, taki krytyczny, dlatego żeby auta elektryczne się upowszechniały. W prywatnych autach jest to jakaś zaleta, nie jest to pewnie konieczność, natomiast w, we flotach taksówek, we flotach no, ciężarówek to pewnie staje się, to pewnie staje się powoli koniecznością.